Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was parę treningów umięśniających moje ciało. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad 59 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz 10 brzuszków sobie zrobię. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Proszę bardzo, wstajemy. O teraz pajacyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I podskoki. 1, 2, 3, 4 i 5. Proszę bardzo, to specjalnie dla was te treningi, a na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z mocnych treningów domowych i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego wieczoru, dobranoc, papa.